Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.
Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Ciepło dwadzieścia cztery. Nazywam się Michał Gawlikowski. Dzisiejszy odcinek to odcinek unboxingowy, czyli moim zadaniem będzie otworzyć te kartoniki. Jest to dokładnie komin. Komin do kotła gazowego, yy, do szachtu kominowego. I jest w dwóch wersjach, dlatego ja tutaj zestawiłem. Oba są do szachtu. Natomiast jeden to jest o nazwie Z B zero jeden, a drugi Z B trzydzieści jeden. Pokażę, czym one się różnią, ponieważ te dwa zestawy kominowe są do tej samej grupy kotłów, czyli do kotłów z firmy Termet, Viessmann, De Dietrich, A C V i Baxi. Otwierając poszczególne kartony, będę tłumaczył różnice. Jeśli chcą się Państwo dowiedzieć więcej o systemie kominowym firmy Ricom, jak komin jest skonstruowany i tak dalej, to zapraszam do filmu, który stworzyliśmy wcześniej z zespołem Ciepło dwadzieścia cztery, który można zobaczyć na naszym kanale. Tak wygląda właśnie, mm, ta nasza ikonka. Link jest w opisie, do niego także zapraszam. I teraz zabieram się do otwierania i pokazywania, co jest w środku, w jednym i w drugim kartonie. To otwieram ten karton Z B zero jeden. Czyli na każdym kotle jest adapter powietrzno-spalinowy. Na tych kotłach, które wymieniłem, jest on o średnicy sześćdziesiąt na sto. Więc pierwszym elementem, który jest jakby elementem, który się na kocioł nakłada, to właśnie jest w tym kartoniku. Jest to trójnik o właśnie średnicy sześćdziesiąt na sto. sześćdziesiąt spaliny, sto powietrze. Tutaj ten trójnik jest z rewizją. Można go sobie tutaj zerknąć, jakby się coś działo z tym powietrzem, ale z reguły się nic nie dzieje. I tutaj jest takie coś. Drugim elementem jakby do złożenia komina jest rureczka. Ona jest także o średnicy sześćdziesiąt na sto. Dodatkowo są dwie uszczelki. Długość tej rurki to dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Dobra, odkładam kartonik. I to jest tutaj. Czyli mamy kolejny element. On przychodzi tutaj. Co się potem dzieje? Co jest dalej w kartonie? Dalej w kartonie mamy kolano. Kolano już pojedyncze, czyli kolano wchodzi do szachtu kominowego. Jest one tutaj z takimi dwoma dodatkowymi elementami, czyli tak jak tak zwany spornik kolana z podporą. Proszę zobaczyć. Trzy elementy to łączy się jakby w jedno.
Idąc dalej, już w szachcie kominowym mamy, to jest bardzo ważny element, bo mamy takie rozszerzenie, czyli ze średnicy sześćdziesiąt na sto, która jest tutaj i kolano i wszystko to, co było poprzednio, tutaj u góry już mamy F I osiemdziesiąt. I w górę, w szachcie kominowym właśnie stosujemy rurę F I osiemdziesiąt. Ona może być o długości metr, dwa metry, ale już, tak jak mówię, średnica osiemdziesiąt. Dodatkowo jest jeszcze taka rozetka, ona jest taka gumowa. To jest kwestia tylko wizualna, żeby to przy ścianie ładnie przymocować. Czyli to mamy w kartonie. I teraz tak, przechodzimy do płyty dachowej, czyli to, co jest już na dachu. Czyli mamy tak, widać to? Płyta dachowa, rura, która przechodzi przez płytę dachową. Ona jest czarna, to są jeszcze, to jeszcze do tego dojdę. Ona jest czarna, ona jest odporna na działanie U V, czyli, czyli, czyli słońca, żeby się nic z nią nie stało. Dodatkowo przychodzi ten element, ten element przychodzi tutaj i mamy w tym momencie, można to trochę wysunąć nawet, mamy w tym momencie płytę dachową, czyli to, co jest na dachu. Dodatkowo, żeby nam żadne robactwo, ptaki albo inne nic tam nie, yy, nie weszły przez komin, przez tą dziurę F I osiemdziesiąt, mamy taką krateczkę i jak widać kołeczki, śrubki, żeby tą płytę dachową przymocować. Czyli tak to wygląda. I to jest wszystko tutaj w tym podstawowym mm, pakiecie kominowym do szachtu o nazwie Z B zero jeden. Proszę zobaczyć, ja już się tego kartonu tutaj pozbywam. A odłożę sobie go gdzieś. I to są te wszystkie elementy składowe. Tak to wygląda. A teraz zabiorę się do otwierania tego drugiego zestawu, który jest o średnicy tylko sześćdziesiąt na sto i pokażę Państwu różnicę. To teraz otwieram ten drugi model, ten drugi pakiet Z B trzydzieści jeden i pokażę Państwu, czym one się różnią. Tak jak wspomniałem, one są do tych samych kotłów, tylko tamten jest z tym rozszerzeniem, a ten właśnie nie. To więc otwieram. I co tutaj mamy? Zacznę w tej samej kolejności, czyli mamy ten sam trójnik. Ten sam, dokładnie. Ja sobie go, czyli kładę trójnik. Mamy dokładnie tą samą rurkę.
O średnicy sześćdziesiąt na sto. sześćdziesiąt spaliny, sto powietrze i dodatkowo w kartonie, jak widać, są uszczelki na powietrze i na spaliny. To jest do tego elementu. Odłożę sobie te kartony, żeby mieć tu miejsce. I gdzie jest różnica? Różnica jest w tym kolanku. Mamy także kolanko z podporą, czyli te same elementy, ale nie mamy już tego rozszerzenia. Czyli idziemy w górę już kolanem, to jest jeszcze ta rozetka, idziemy w górę rurą F I sześćdziesiąt, nie osiemdziesiąt, F I sześćdziesiąt. I jak widać, tutaj jest, jak unboxingowy, to unboxingowy, to otwieramy. Tutaj jest inna płyta dachowa. Ona tak wygląda. I ta rurka U V również przechodzi przez tą płytę dachową. Tutaj wchodzi. Taka różnica. I teraz tak. Gdzie, gdzie stosujemy jeden, a gdzie stosujemy dru-, drugi zestaw? Ja sobie tylko ten karton odłożę. Poleciał. <laughs> Proszę zobaczyć. Tak wygląda płyta dachowa Z B trzydzieści jeden, ta w mojej lewej ręce, a tak wygląda w Z B zero jeden. One się troszeczkę różnią. Ta jest sześćdziesiątka, a ta jest osiemdziesiątka. Taka jest właśnie różnica. Gdzie stosujemy te dwie różne płyty dachowe? Kiedy mamy krótki komin, taki powiedzmy sześć siedem metrów w górę i dwa kolana, czyli jedno kolano mamy przy kotle, drugie już w szachcie kominowym, to wtedy stosujemy tą średnicę mniejszą, czyli sześćdziesiątkę. Natomiast jeśli mamy powyżej sześciu siedmiu metrów w pionie, czyli osiem, dziesięć, dwanaście komina, to potrzebujemy właśnie to rozszerzyć, yy, czyli zastosować ten pakiet Z B zero jeden. To jest zasadnicza różnica i tego właśnie Państwo się nas pytają, dlatego postanowiłem otworzyć właśnie te ko-, te, te zestawy kominowe, czym się dokładnie jeden od drugiego różni. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku unboxingowym. Mam nadzieję, że takie porównanie i otwarcie tych kartonów pomoże Państwu w odpowiednim wyborze zestawu kominowego, tego podstawowego, bazowego do szachtu kominowego tych różnych producentów. Jeśli podobał się Państwu ten odcinek, to dajcie nam motywacyjną łapkę w górę na YouTube, Facebook i serduszko na Instagramie. A także można nas subskrybować w-, na kanale YouTube. Yy, I jeśli Państwo to zrobią i napiszą maila do ty-, o tym, o tym fakcie, że nas subskrybujecie na info małpa cieplo dwadzieścia cztery kropka p l, my w wiadomości zwrotnej przesyłamy specjalny kod rabatowy do wykorzystania przy zamówieniu w naszym sklepie. Warto skorzystać.
Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na naszym kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Pozdrawiam, Michał Gawlikowski.
Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.